W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie m.in. o Deadpoolu, o Fantastycznej Czwórce, o Supermanie, ale dzisiaj zaczniemy od kolejnego sequela Godzilla kontra Kong. Na razie nie mamy konkretnego tytułu, ale mamy konkretną datę premiery i jest to już bardzo niedługo, relatywnie. Monsterverse rozpoczęło się wraz z premierą filmu Garetha Edwardsa Godzilla w 2014 roku. Od tamtej pory uniwersum rozszerzyło się na dużym i małym ekranie. W marcu 2024 roku otrzymaliśmy najnowszy projekt z tego uniwersum, czyli Godzilla x Kong Nowe Imperium. No i teraz dowiedzieliśmy się, jaka będzie data premiery kolejnego filmu z tego uniwersum, czyli 26 marca 2027. No i niektórzy powiedzą, ej, ale to jest odległa data, a niektórzy powiedzą, hej, to już za chwilę. Prawdopodobnie, no ale ciężko na razie powiedzieć, największym minusem tego filmu będzie brak Adama Wingarda, który był reżyserem dwóch poprzednich części. Tym razem reżyserem będzie Grant Sputore. No i problem polega na tym, że Adam Wingard miał jakąś swoją wizję, a Grant Sputore, mam nadzieję, że tak to się wymawia jego nazwisko, wejdzie jakby z nowymi pomysłami w tą franczyzę. I to może być minus, ale to może być też wielki plus, no bo może mieć różne nowe, świeże, lepsze pomysły. Jakiś czas temu mieliśmy premierę Monarch Legacy of Monsters, czyli takim prequelu historii o Godzilli. Apple TV zamówiło już kilka spin-offów, do tego mamy kolejne filmy z Monsterverse, tak więc powiem tak, Monsterverse ma się dobrze. A teraz przechodzimy do kolejnego newsa, czyli Now You See Me 3. Dostało właśnie datę premiery. Now You See Me 3 albo Iluzja 3 ma nową datę premiery, czyli 14 listopada 2025. Jest to franczyza, w której główne role zagrali m.in. Eisenberg, Ruffalo, Franco czy Harrelson. Iluzja 3 powstanie prawie 10 lat po premierze drugiej części. Druga część miała premierę w 2016, no a trzecia w 2025, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem oczywiście. No i teraz tak, Iluzja 3 był w produkcji tak naprawdę od 2015. Pierwsze zapowiedzi były już przed premierą drugiej części, no ale od tamtego czasu był ten film w produkcyjnym piekle. Wszystko, co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Dopiero w 2022 dowiedzieliśmy się, że Ruben Fleischer będzie reżyserem trzeciej części. No i tak jak powiedziałem na wstępie, Deadline opublikował artykuł, w którym napisali, że trzecia część będzie miała premierę 14 listopada 2025.
Jeżeli chcecie podyskutować o Iluzji 3 albo Monsterverse, albo MCU lub DCU, no to zapraszam do Discorda, link w opisie. Mamy nową moderację, jest też konkurs wakacyjny, w których są fajne nagrody. A my przechodzimy do DC Universe, ponieważ dostaliśmy kilkadziesiąt zdjęć z planu filmowego, na których to widać pewną postać, która jest nawiązaniem do ikonicznych, klasycznych filmów Supermana. Przypominam, Superman, który wcześniej nazywał się Superman Legacy, będzie pierwszym live-action filmem nowego DC Universe Jamesa Gunna i Petera Safrana. Pierwszym projektem, przypominam znowu, będzie animacja Creature Commando z premierą pod koniec 2024. No i w internecie krąży już mnóstwo zdjęć z planu filmowego. James Gunn powiedział, że on się tego spodziewał, no bo jak nie mieć wycieków, nagrywając film na ulicach miasta. No więc był tego świadom. No i teraz niektóre zdjęcia pokazują nam tutaj legendę, a właściwie syna legendy. Mówię tu oczywiście o Willu Reeve, czyli synie Christophera Reeve, który był według mnie najlepszym Supermanem. Jakby to powiedzieć, James Gunn wie, jak robi się filmy, wie, jak uhonorować aktora. No i to uhonorowanie jest za pomocą jego syna. Nie tak jak Muschietti zrobił we Flashu, zrobił render, który wyglądał okropnie Christophera Reeve. Tak się nie robi. Robi się tak, jak zrobił James Gunn. Na razie nie wiemy, w kogo wciela się Will Reeve, ale bazując na zdjęciach i tym, co napisało Variety i Cleveland.com, prawdopodobnie Will Reeve będzie wcielał się w jakiegoś dziennikarza Daily Planet. No i powiem wam, że jest to strzał w dziesiątkę, bo wyczytałem w tych artykułach, że Will Reeve tak naprawdę jest dziennikarzem, tak więc będzie się czuł jak ryba w wodzie. Tak więc wszyscy filmowcy, wiem, że mnie nie oglądacie, ale tak uhonorowuje się aktorów. Lecimy dalej. Avengers 5. Znamy datę produkcji rozpoczęcia tego wielkiego blockbustera. Nexus Point News napisał w swoim artykule, że zdjęcia do Avengers 5 rozpoczną się w marcu 2025 roku i będą trwały do końca lata 2025, czyli do września 2025. Na razie data premiery to maj 2026 i jeżeli nie będzie żadnych obsów, no to zdążą. Nie będzie z tym problemu, no bo pół roku na postprodukcję myślę, że wystarczy. W artykule możemy również przeczytać, że ze względu na okazałą ilość aktorów w tym filmie, niektóre sceny będą nagrywane bez udziału innych aktorów. Tak było w Avengers Endgame, że po prostu mieliśmy na ekranie interakcję dwóch aktorów, ale tak naprawdę na planie raz był jeden, a raz był drugi. I jest to bardzo ciężkie do nagrania, no bo Jak robić interakcję z kimś, kogo tak naprawdę nie widzimy na oczy. Bardzo ciężkie zadanie dla aktora, no ale w Avengers Endgame to wyszło. No i tutaj też uważam, że wyjdzie, no bo jednak oni mają już doświadczenie nie tylko w filmach, nagrywaniu filmów, nie tylko w pracy z CGI, ale też między sobą. Są po prostu przyjaciółmi, wiedzą, jak ewentualnie by się zachowali i są w stanie dopasować jakby swoje reakcje do tego, jak dana postać by reagowała. No i plus po prostu mają scenariusz, no nie? Dodatkowo takie przypomnienie, że na początku ten film miał się nazywać Avengers Dynastia Kanga, no ale ze względu na kontrowersje związane z Jonathanem Majorsem film zmienił nazwę. Teraz nazywa się po prostu Avengers 5. Prawdopodobnie podczas San Diego Comic Con 2024 dostaniemy oficjalną nazwę tego filmu. No wiecie, ale to jest tylko takie moje gdybanie, no bo możemy dowiedzieć się więcej szczegółów na temat tego filmu w przyszłorocznym San Diego Comic Con. A teraz chciałbym zaprosić Was do sklepu eneba.com, do którego jak zwykle link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na gry z serii Final Fantasy, ponieważ już 2 lipca, czyli już jest dostępny w momencie, kiedy oglądacie ten materiał, nowa gra, czyli Final Fantasy XIV Dawn Trial. No i w związku z tym partner tego kanału przygotował dla tych z Was, którzy są nie tylko kinomaniakami, ale też gamerami, kolekcję Final Fantasy, którą możecie nabyć w bardzo śmiesznych cenach. Jak zwykle wszystkie oferty i regulamin dostępny jest w linku w opisie. No a teraz przechodzimy do tego wspomnianego przed kilkoma chwilami San Diego Comic Con, ponieważ jak już doskonale wiecie, Studio Marvel i Kevin Feige potwierdzili swoją obecność podczas tego wydarzenia, które odbędzie się już pod koniec lipca 2024. No więc już trwają przygotowania do tego wydarzenia, no i można zobaczyć na ulicach San Diego pewne banery. No i takie banery teraz widzicie na ekranie. No i takie banery zostały już powieszone, reklamujące San Diego Comic Con, a na nich widzimy fantastyczną czwórkę. Dwie osoby, dwie postaci z tej rodziny, czyli Human Torch i Mr. Fantastica. Kevin Feige w pierwszym podcaście studia Marvel potwierdził, że zdjęcia do Fantastycznej Czwórki rozpoczną się dzień po zakończeniu San Diego Comic Con. Także no niestety nie zobaczymy żadnych zdjęć z planu filmowego, żadnego teasera, żadnych niczego po prostu. Ale wydaje mi się, że zobaczymy całą fantastyczną rodzinę w hali H. Będą opowiadać o tym, jak to było dostać się do tego filmu, jak to jest współpracować ze sobą. No i wiecie, możliwe, że powiedzą nam, jaka jest taka ogólna fabuła tego filmu. Kevin Feige podczas tego samego podcastu powiedział, potwierdził, że film będzie dział się w latach 60. ubiegłego wieku i Fantastyczna Czwórka będą z innego świata, z innego wymiaru. No i Jakiego? No nie wiem, no domyślimy się, albo może powiedzą podczas San Diego Comic Con. Zobaczymy. No i teraz temat dnia, czyli Deadpool i Wolverine, na temat którego codziennie dostajemy jakieś nowe informacje. Entertainment Weekly podzielił się kilkoma nowymi zdjęciami z tego filmu. Pierwsze zdjęcie pochodzi z planu filmowego, na którym widzimy Deadpoola, Wolverina i reżysera Shona Levy, czy Shona Levy. Kolejne zdjęcie to Wolverine, który jest w siedzibie TVA. Ewidentnie jest troszeczkę zmieszany i wkurzony. Zwróćcie uwagę na jego strój, który jest jeszcze nie pobrudzony ani nie zniszczony. Tak więc jest to prawdopodobnie zdjęcie z początku filmu. Kolejne zdjęcie to już Deadpool i Wolverine tuż przed potyczką z szablozębnym. No i na ostatnim zdjęciu widzimy ekipę Cassandry Nowy, w tej roli Emma Corrin. Przypominam, Cassandra Nova to taka zła bliźniacza siostra Charlesa Xaviera, która ma podobne moce. No i to były zdjęcia. A teraz przechodzimy do specjalnego wydarzenia, które odbyło się właśnie w Szanghaju w Chinach, które promowało ten film. Dlaczego w Chinach? No bo Chiny to największy rynek, jeżeli chodzi o kino, no i tam, jeżeli film jest klapą, to i tak oznacza to zarobek rzędu kilkuset milionów dolarów, albo przynajmniej kilkudziesięciu milionów dolarów. W przypadku Deadpoola 3, no to tam raczej nie będzie żadnej klapy, nie ma o czym mówić. No ale nic dziwnego, że studio Marvel chce promować Deadpoola i Wolverina właśnie w Chinach. I tam pokazano wszystkim, którzy przyszli na ten event, czy zostali zaproszeni, tak naprawdę to nie wiem, czy można było wejść tam z ulicy. W każdym razie pokazano tam 40 minut filmu, pierwsze 40 minut filmu. I mamy raport, jak to wyglądało, co tam pokazali. Dlatego teraz będą spoilery dotyczące pierwszych 40 minut filmu. Nie za duże, nie za małe, będę mówił tylko hasłami, bez zbędnych szczegółów. No ale mimo wszystko opiszę wam 40 minut filmu. Także jeżeli nie chcecie zostać tutaj zaspoilowani prawdopodobnie na śmierć i żebym popsuł wam zabawę, aczkolwiek nie uważam, że byłoby to popsucie zabawy, no to wyłączcie ten materiał już teraz. Dziękuję za uwagę. No i teraz ci, którzy zostali. Mam dla was kilka haseł, które opisują pierwsze 40 minut tego filmu. Wygląda na to, że większość rzeczy, które widzieliśmy w zwiastunach, dzieją się w pierwszych 40 minutach filmu. Film będzie trwał ponad 2 godziny, dokładnie 2 godziny i 8 minut bodajże. Tak więc mamy jeszcze mnóstwo niespodzianek w zanadrzu.
Dalej, wszyscy, którzy widzieli te 40 minut, opisują ten film jako bardzo zabawny i bardzo brutalny, ze świetnymi scenami walki, świetną muzyką, no i naprawdę emocjonującymi scenami. Film ma bardzo krwawe połączenie z końcówką filmu Logan. Tutaj sobie doczytałem, że w sekwencji, która dzieje się w tym śnieżnym lesie, Deadpool wyrywa Wolverinowi kość po kości i to nimi zabija, czy to tymi kośćmi walczy z agentami TVA. I rzeczywiście wróciłem do tego zwiastunu i tam Deadpool trzyma coś, co wygląda jak złamana kość. Przez pierwsze 40 minut filmu pojawia się mnóstwo wariantów Logana, a jednym z nich jest zombie Logan. Oczywiście mamy mnóstwo cameo, ale to wydaje mi się, że będzie przez cały film. Jest dużo żartów nawiązujących do Fox i Disney. Zobaczymy walkę Wolverina i Hulka. No i to jest chyba najlepsza wiadomość, jaką mogłem przeczytać. Dobrze, że nie dali nam znać, kto wygrał tą walkę. Dobrze, że nie wiemy, skąd się wziął Hulk, ani jaka wersja Wolverina tam jest. Wiemy tylko, że będzie taka potyczka. No i mam tylko nadzieję, że nie będzie to Mark Ruffalo, Smart Hulk, no bo co to za... oni będą w szachy grali, czy co? Mam nadzieję, że to będzie jakiś Primal Hulk. Najlepiej ten Edwarda Nortona z 2008 roku. Taki, wiecie, brutalny Hulk, który zmiażdży wszystko na swojej drodze. No i takie pojedynki były już nie tylko w komiksach, ale też w animacjach tych starych, jeżeli chodzi o X-Menów. Raz wygrywał Wolverine, a raz wygrywał Hulk. No ale zobaczymy, jak tutaj będzie. Dodatkowo poznaliśmy Lady Deadpool, która nosiła maskę, ale według widzów głos był bardzo podobny do Blake Lively. Czyli coś, o czym już wspominałem, że Lady Deadpool to może nie być Taylor Swift, a właśnie żona Ryana Reynoldsa, czyli Blake Lively. I będzie to zapewne krótkie cameo, mimo że ona jest aktorką, to myślę, że ona nie występuje w tego typu filmach. Takie filmy zostawia mężowi, ale cameo czemu nie? Dostanie grubą wypłatę. Myślę, że kilkaset tysięcy dolarów, jak nie więcej. Ogólne wrażenie widzów jest takie, że jest to film na skalę Avengers Endgame, ale z dodanym humorem Deadpoola. No i to by było na tyle. Ja nie mogę się doczekać. Jeżeli takie rzeczy pokazują nam w pierwsze 40 minut filmu, to ja nie chcę wiedzieć, co nam pokażą w kolejnych 100 minutach filmu. Wow.